Witajcie, Grzegorz Okołów, Okręg Wielkopolski, Z P F P. W tak pięknych okolicznościach przyrody, spod tej starogermańskiej tańczącej wierzby chciałbym Wam opowiedzieć o mojej ulubionej miejscówce, o błotach warciańskich. Miejsce, o którym Wam opowiem, to są okolice Parku Narodowego Ujście Warty, no i oczywiście sam park, czyli tutaj obszar parku pomiędzy Kostrzynem nad Odrem, Słońskiem i ciągnący się jeszcze tutaj na wschód wzdłuż rzeki Warty, przepiękne okolice Słońska, w których w tej chwili się znajdujemy, oraz Dolina Warty, aż tutaj do mostu w Świerkocinie. Sezon fotograficzny rozpoczyna się tutaj jesienią. Wtedy pojawiają się uwielbiane przez fotografów mgiełki oraz wielotysięczne stada gęsi i żurawi. Mroźne zimy, kiedy wszystko jest skute lodem, są coraz rzadsze, więc coraz więcej gęsi i żurawi zostaje tutaj na zimę. Przylatują też nowi goście, łabędzie krzykliwe. Przybywa też coraz więcej wody i Warta wylewa. Bywa, że od Słońska do Kostrzyna tworzy się jedno wielkie jezioro. Jest to chyba najlepszy okres do fotografii krajobrazowej, w tym też do robienia zdjęć malowniczym słońskim wierzbom, które nie mają sobie równych w innych rejonach kraju.
Wczesna wiosna to jednak przede wszystkim ptaki, czyli powracające z zimowisk gęsi oraz kaczki, które gromadzą się na rozlewiskach, tworząc tak zwaną kaczą zupę. Życzę udanych zdjęć. A podczas fotografowania pamiętajmy, że jesteśmy tutaj tylko gośćmi. Czy to na terenie Parku Narodowego, gdzie obowiązują y, specjalne przepisy poruszania się, czy też na równie pięknych terenach sąsiednich. Zachowujmy się tak, żeby nie szkodzić otoczeniu. Pamiętajmy, dobro przyrody przede wszystkim.